W dzisiejszym odcinku Gdyńskie Muzeum Motoryzacji ma przyjemność przybliżyć Państwu historię początków prawa jazdy na ziemiach polskich do okresu okupacji hitlerowskiej. W poprzednim materiale nakreśliłem Państwu, jak wyglądała sytuacja z powstaniem prawa jazdy na świecie. Więc, jak już Państwo wiecie, pierwsze prawo jazdy zostało wydane Karlowi Benzowi w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku. W Rzeczypospolitej znajdującej się pod zaborami obowiązywały przepisy o ruchu drogowym zaborców, a najbardziej rozwiniętym pod tym kątem był zabór pruski, który wprowadził obowiązek posiadania prawa jazdy w roku tysiąc dziewięćset trzecim. Pierwsze znaki drogowe na ziemiach polskich pojawiły się w roku tysiąc dziewięćset ósmym, a było ich zaledwie pięć. Tak naprawdę o prawdziwie polskich przepisach o ruchu drogowym i co najbardziej interesujące licencjach dla kierowców możemy mówić dopiero po roku tysiąc dziewięćset osiemnastym. Prawa jazdy pojawiają się niemal natychmiast po odzyskaniu niepodległości przez Polskę. Pierwsze komisje egzaminacyjne dla kandydatów na kierowców powstają jesienią tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. W owych komisjach zasiadają członkowie automobilklubów, pasjonaci motoryzacji oraz wojskowi. Dokument, który otrzymywaliśmy po pozytywnym przejściu egzaminu, to mała zielona książeczka, która poza danymi posiadacza i datą uzyskania uprawnień do kierowania zawierała również wykaz przykazań kierowcy. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym wszedł w życie pierwszy kodeks drogowy przepisów o ruchu pojazdów mechanicznych po drogach publicznych, w którym określono przepisy dotyczące prawa jazdy. Wprowadzono kategorię praw jazdy, które były przeznaczone dla różnych pojazdów. Najbardziej elitarną kategorią była kategoria pierwsza, a przeznaczona była dla zawodowych kierowców i dawała uprawnienia do prowadzenia autobusu. Najniższą kategorią była kategoria piąta, która uprawniała nas do prowadzenia motocykli. I tu warto wspomnieć o Fordzie T, który w coraz to większych ilościach pojawiał się na polskich drogach. Przez planetarną przekładnię, a co za tym idzie bardzo charakterystyczny sposób prowadzenia, w skrócie mówiąc zmienialiśmy biegi poprzez odpowiednie naciśnięcie pedałów, w polskich przepisach pojawiała się specjalna kategoria prawa jazdy dwa B, właśnie dla posiadaczy Forda T. Ponadto prawo jazdy posiadało jeszcze jeden podział. Mogliśmy posiadać prawo jazdy amatorskie lub zawodowe. Prawo jazdy nie było wymagane do poruszania się pojazdami, których prędkość maksymalna nie przekraczała dziesięciu kilometrów na godzinę. A więc, jakie kryteria miał spełniać kandydat na przyszłego kierowcę? Musiał mieć ukończone osiemnaście lat, zdać egzamin teoretyczno-praktyczny, a rzeczony egzamin sprawdzał wiedzę ze znajomości przepisów ogólnopolskich, jak również wojewódzkich, ponieważ mogły się różnić w różnych województwach, wiedzę o budowie i działaniu pojazdu. Ponadto trzeba było wykazać się umiejętnością prowadzenia automobilu.
Ważność dokumentu to trzy lata, po upływie których trzeba było odnowić uprawnienia. Biorąc to wszystko pod uwagę, czemu musiał sprostać kandydat na kierowcę i oczywiście musimy dodać do tego cenę kursu, to zdobycie prawa jazdy w Polsce nie należało do prostych rzeczy. Natomiast posiadacze prawa jazdy mogli czuć się, że należą do dość wąskiego i elitarnego grona. W czerwcu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku otworzono szkołę kierowców prowadzoną przez Young Men's Christian Association, a w ślad za nią pojawiły się rozmaite agendy wojskowe. Co ciekawe, zainteresowanie było dość spore. W pierwszym roku szkoła przyjęła około półtora tysiąca kursantów. O trudnościach, z jakimi musieli zmagać się kursanci, może świadczyć fakt, iż tylko trzystu osiemdziesięciu dziewięciu osobom udało się ukończyć kurs. O trudnościach, z jakimi musieli zmagać się kursanci, może świadczyć fakt, iż tylko trzystu osiemdziesięciu dziewięciu osobom udało się ukończyć kurs przygotowujący do egzaminu na prawo jazdy. A trzeba było jeszcze przecież zdać egzamin. Z owych trzystu osiemdziesięciu dziewięciu absolwentów kursu udało się uzyskać prawo jazdy tylko dwustu czterdziestu jeden osobom. Tak wysokie wymagania odnośnie uzyskania prawa jazdy miały również swój pozytywny wydźwięk. Bardzo popularny w owych czasach miesięcznik Auto na swoich łamach donosił, że z dwustu czterdziestu jeden młodych kierowców w wypadkach i kolizjach drogowych uczestniczyło zaledwie dwóch. Rzeczony magazyn stworzył również w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku jako pierwszy Polską Centralną Ewidencję Szoferów, która obejmowała wszystkie województwa i była co miesiąc publikowana na łamach magazynu. Nie jest niczym zaskakującym, że najwięcej osób posiadających prawo jazdy było w miastach. Warszawa plasowała się pod tym kątem na pierwszym miejscu. Na prowincjach ruch odbywał się jeszcze w większości konno, więc najczęściej spotykanymi tam dokumentami były karta dorożkarza lub dowód tożsamości konia. Kolejne lata to nadal rosnąca liczba chętnych do uzyskania uprawnień zezwalających na prowadzenie automobilu. A skoro było coraz więcej chętnych, zaczęło się pojawiać coraz więcej szkół jazdy przygotowujących nas do egzaminu na prawo jazdy. Warto tu wspomnieć, że Young Men's Christian Association i agendy wojskowe straciły monopol na naukę szoferów. Pojawiają się liczne prywatne szkoły jazdy prowadzone głównie przez członków klubów automobilowych, jak również akademickie organizacje chcące szkolić przyszłych szoferów. Co ciekawe, szkoły jazdy zatrudniały bardzo często mistrzów kierownicy, zwycięzców licznych rajdów, aby to oni jako wybitni fachowcy w swoich dziedzinach przekazywali swoją wiedzę kursantom. Tak było na przykład w przypadku Akademickiego Związku Sportowego, który zorganizował w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku kurs zatrudniający wybitnego specjalistę motoryzacyjnego, dwukrotnego zwycięzcę rajdu Polski, inżyniera Witolda Richtera. Co obejmowały kursy przygotowujące do egzaminu na prawo jazdy? Na początku warto zaznaczyć, że składały się z dwóch części: teoretycznej i praktycznej. W części teoretycznej uczyliśmy się przepisów ruchu drogowego, znaków drogowych oraz tego, jak zbudowany jest samochód.
W części praktycznej, poza jazdami kursowymi, musieliśmy zaliczyć również zajęcia warsztatowo-garażowe. Obejmowały one usuwanie drobnych usterek w pojeździe, konserwację, smarowanie oraz praktyczną obsługę. Warto zauważyć, że szkoły jazdy rywalizowały ze sobą i aby przyciągnąć do siebie nowych kursantów, reklamowały się na różnego typu prospektach, posiadaniem nowoczesnych samochodów przystosowanych do nauki, własnymi torami testowymi, odpowiednio przygotowanymi salami wykładowymi, które posiadały różnego typu pomoce dydaktyczne, od tablic poglądowych poprzez opisy budowy silnika i różnego typu podzespołów samochodu, a kończąc na autorskich projektach ówczesnych instruktorów, takich jak na przykład modelik samochodu wyposażony w linkę hamującą, który obrazował skutki hamowania kół przednich i tylnych. Kolejnym atutem niektórych szkół była możliwość pomocy w nabyciu samochodu na niezwykle atrakcyjnych warunkach. Większa liczba szkół jazdy sprawiła, że zaczęli pojawiać się na tym rynku również oszuści, na których zaczęły napływać różnego typu zażalenia i skargi do odpowiednich władz wydających pozwolenia. Ponadto na drogach zaczyna pojawiać się coraz więcej źle wyszkolonych kierowców, jak i również takich na podwójnym gazie. Prawdopodobnie też w tym okresie zaczyna egzystować określenie pirat drogowy. Kolejne lata to niesłabnący trend na posiadanie samochodu i prawa jazdy. Wpływ na to ma dostępność pojazdów, jak również ich cena. Zakupiona umowa licencyjna na samochody osobowe Fiat pięćset osiem i fakt, iż były składane w całości w Polsce pod nazwą Polski Fiat, sprawiła, że nabycie pojazdu stawało się coraz bardziej przystępne. Wpływ na to ma również polityka ówczesnego rządu, która umożliwiła odliczenie podatku lub korzystne kredytowanie w poszczególnych wypadkach, ale tylko na samochody produkowane i montowane w naszym kraju. Co ciekawe, zapisy te dotyczą również samochodów ciężarowych, motocykli oraz samolotów. Pojawiają się kursy koedukacyjne, a więc prawo jazdy przestaje być domeną jedynie mężczyzn. Kurs kończył się otrzymaniem świadectwa z ocenami za poszczególne przedmioty kursu, ale co najważniejsze, upoważniał nas do przystąpienia do państwowego egzaminu szoferskiego. Z felietonów inżyniera Witolda Richtera, publikowanych na łamach miesięcznika Auto, możemy dowiedzieć się o wielu ciekawych przypadkach związanych z egzaminem na prawo jazdy. Pisze on między innymi, iż prawidłowe przygotowanie do rzeczonego egzaminu w przypadku prawa jazdy amatorskiego posiada siedemdziesiąt procent zdających, zaś w przypadku zawodowego prawa jazdy raptem co drugi zdający. Opisuje on również, jak niebezpieczna potrafi być praca egzaminatora, w dość ciekawej statystyce z kilkunastu lat pracy, wymieniając najechanie na latarnię gazową trzy razy, przewrócenie budki z papierosami dwa razy, wjechanie na wystawę sklepową raz, koń na masce silnika spokojny raz, koń wewnątrz samochodu niespokojny raz, ucieczkę kandydata z maszyny podczas biegu raz oraz mnóstwo drobniejszych zawadzeń i otarć bez znaczenia.
Opisane powyżej przypadki oczywiście skutkowały negatywnym wynikiem egzaminu. Warto również zauważyć, że to w gestii egzaminatora była jak najbardziej dokładna weryfikacja zdolności zdającego. Każdy wypadek spowodowany przez kierowcę był zapisywany w kartotece jego egzaminatora, a zbyt duża liczba adnotacji była powodem oceny negatywnej egzaminatora, a nawet mogła doprowadzić do utraty pracy. Zdarzała się również korupcja wśród egzaminatorów, ale były to raczej marginalne przypadki. Kolejne lata zaś to wybuch drugiej wojny światowej i hitlerowska okupacja Polski.